Witajcie, jestem Rosa i dzisiaj mam zamiar pójść do restauracji, żeby się najeść. Jestem strasznie głodna. Dobrze, no to chodźmy, więc. I jesteśmy. Jesteśmy w Pecorino. Jest to oto restauracja, w której się znajduje kuchnia włoska. Bardzo lubię kuchnię włoską, więc dlatego mam zamiar tam wejść. Dobrze, no to idziemy. O, tutaj jest wolny stolik. Witam w restauracji. Proszę, oto menu. O, dziękuję. E, więc tak, e, poproszę zupę minestrone, spaghetti i panną cottę, a także wodę, poproszę. Mhm, mhm. Dobrze. Za kilka minut przyjdzie. Ej, mam zamówienie na zupę mistralne, spaghetti i pannę cottę. Przyjąłem. Dobra, już robię. Hmm. Dosyć krótko się tu czeka, ale... Ale można chwilę poczekać. Zupa już jest! Mhm, już mam ją. O, idzie zupa. Proszę. Oto pani zupa, a za chwilę będzie spaghetti. Dobrze. Mm. Ale dobra ta zupa. Gotowe spaghetti. Już. Oj, sorry. Idzie spaghetti. Proszę. A ja wez- wezmę już to. Mmm. Ładnie pachnie. Pychota.
Panna cotta już gotowa? Tak, tylko uważaj, bo się rozlatuje. Uważaj. Okej. Proszę. Oto panna cotta, a ja zabiorę już po spaghetti. Proszę. Mm, ale pięknie wygląda. Proszę, oto pani rachunek za wszystko. Mhm. Dobrze. Proszę. Dziękuję. I zapraszam ponownie. Och, ale się najadłam. Och. No cóż, co mogę tutaj jeszcze dodać? Pecorino jest to restauracja dla tych, którzy lubią naprawdę włoskie przysmaki. Naprawdę przepyszną i bardzo polecam tą oto restaurację, ponieważ jest tam dobry klimat, dobre jedzenie, no i w ogóle jest tam fajnie. Dobrze, to ja będę już iść do domu. Na razie, pa!